No, po zjedzeniu dobrego konara jestem teraz na wielkim padolu puszczy. Niestety drzewa zostały wycięte przez stada dzikich mandryli. I teraz muszę przedostać się na drugą stronę. Droga jest jak droga. Ale... Jezus Maria! Goń szybko! Uciekaj! Jezu! Ja pierniczę, kurwa mać! Boże! O kurde! Zatrute badyle! Kurde! Szybko uciekaj do góry! Ja widzę, szybko dobiegniemy! Dobiegniemy szybciej! Oni są blisko! A one są ślepe! Szybko! Szybko! Biegnij! Tutaj w krzaki, szybko w krzaki! O! Szybko!